Witam wszystkich. trzydziestego grudnia, końcówka sezonu. No lepiej nie mogłem sobie wymarzyć takiego zakończenia. Na skraju, dosłownie skraju młodnika, leży jakaś tyczunia. To ładny czarnuch. To jest właśnie to, że leżą i czekają, aż je w końcu podniesiemy. Piękna, ciemna tyka. Zobaczcie na to. Piękny widok. Kurczę, lewa tyka. Podejrzewam, że mogę mieć do pary do niego. Piękny, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. To jest lewa tyka. Prawą podobną tykę podniosłem w tym sezonie. I kurczę, o, ale petarda. Ja cię kręcę. Tak. Tak, tak. Mam do pary. Ja pierniczę. Mam na sto procent do pary. Też taka właśnie zakręcona, uperlona pięknie. Wow. No sobie lepiej nie mógłbym wymarzyć. Ja cię kręcę. I taki kawał drogi przeszedł. pięćset, dobre pięćset metrów stąd. Do pary podniosłem w tym roku. Ale murzynek. Nie wierzę, normalnie nie wierzę. Ja cię kręcę. Nic, dosłownie nic nadgryziony. To, to nie takie od liści, ale to... No ale to jest sto procent i to... To będzie dwunastak regularny. Piękna będzie parunia. Pozdrawiam wszystkich, życzę dobrego przyszłego sezonu, bo to już zbliża się wielkimi krokami. Nowy sezon. Darz bór.